Cześć, witajcie w Co Nowego. Dziś wyjątkowo opowiem Wam o aż trzech nowych liniach produktowych, które są dostępne w Uniteku. Pierwszą linię rozpoczynamy od ładowarek P jedenaście dziewiętnaście A, trzydziestopięciowatowa ganowa ładowarka oraz P jedenaście siedemnaście B i tu mówimy o mocy sześćdziesięciu pięciu watów. Dlaczego mówię aż o trzech liniach? Ponieważ wszystkie linie produktowe, które dzisiaj przygotowałem, yy, się ze sobą łączą. Yy, tutaj mamy przykład ganowej ładowarki o mocy sześćdziesięciu pięciu watów. Jak zawsze w Uniteku mamy zestaw adapterów, który umożliwia nam ładowanie naszych urządzeń niezależnie od tego, w jakiej części świata się znajdujemy, ale dodatkowo przygotowałem specjalne przewody. Jest to nowość w naszej ofercie. Łącznie mówimy o siedmiu typach złącz, gdzie z ganowej ładowarki z U S B C przechodzimy na dowolny standard zasilania laptopa. Tutaj macie przykład wtyczki Lenovo, tej szerokiej, ale mamy również wtyczki dla H P, Della, Acera, Toshiby, Fujitsu, M S I i wielu, wielu innych. E, Jeśli szukacie, e, taniego sposobu na dodatkową ładowarkę do laptopa lub po prostu lubicie mieć jedno kompaktowe urządzenie o szerokich możliwościach, dajcie nam znać, pomożemy Wam dobrać odpowiedni sprzęt. Dla użytkowników MacBooka mamy również przewód U S B C do MagSafe'a. E, Różnica w tych, między tymi liniami jest taka, że przewody do MagSafe'a są o trzech długościach, jeden, dwa i trzy metry i obsługują ładowanie do stu czterdziestu watów, natomiast pozostałe linie są w stanie przesłać tylko i wyłącznie sześćdziesiąt pięć watów. Testowaliśmy to jednak z laptopami o większej mocy i nie sprawia to żadnego problemu. Ładowanie przebiega normalnie. Zatem jeśli zastanawiacie się nad zakupem takiego produktu, to mogę Wam go spokojnie polecić. Tyle ode mnie. Cześć.